Siema, siema widzowie, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj 15 stycznia, no i jak to robię codziennie, pokażę oczywiście nowy sklep Fortnite. Jeżeli jeszcze tego nie robicie, widzowie, koniecznie subskrybujcie kanał, żeby niczego nie ominąć, bardzo za to dziękuję, no i zapraszajcie mnie do znajomych, bo codziennie tutaj na odcinkach i na streamach oczywiście przyjmujemy. Dobra widzowie, lecimy na sklep, lecimy na sklep, lecimy na sklep. Ja wam życzę udanego weekendu, no i co dzisiaj mamy w sklepie, już wam pokazuję, ale jeszcze przed tym chciałem powiedzieć tylko o tym, że kodzik Zakrzak i ty w sklepie. Dziękuję bardzo wszystkim wspierającym z tym kodem, mega, mega mnie to wspiera i dzięki wam. Lecimy na sklep, a co dzisiaj mamy, słuchajcie, powrót wielu skillów plus ciekawego pakietu. Zacznijmy od tego, że mamy powrót zestawu stalowe maczugi, kolczaste maczugi, metalowa maska, przepraszam. Mamy w nim tak, kilofy podwójne, które wyglądają w taki sposób, mają one trzy style, zimowy, pustynny i zwykły. Do tego skinek Zadie, która również ma trzy style, powiedzmy, że zwykły, zimowy oraz taki pustynny. No jest to skin jeden, który ma trzy style, no i ten skin, no jest taki powiedzmy spocony nawet troszeczkę bym powiedział. Kolejny skin jest to metalousty, który wygląda w taki sposób, też ma dwa style, tak wygląda. No i można sobie zakupić go za 1200 fałdolców bądź w zestawie o 400 taniej, więc wychodzi to, no ile to wychodzi widzowie? No 400 taniej, to trzeba sobie <laughs> obliczyć. Czekajcie, no jak dwa kosztują 1200, to 2400 plus 800, 3200, czyli chyba 2800 kosztuje cały zestaw. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, widzowie. Jest druga w nocy, więc mogłem się pomylić. Dalej, manekin, skinek, który kosztuje 1200 i mamy, słuchajcie, manekina w sklepie. Kolejny raz on powrócił. Jest to skin, którego swojego czasu grało bardzo, ale to bardzo dużo osób na arenie. Teraz mniej, aczkolwiek dalej jest to spoko skin na arenkę. Jest on na pewno bardzo szczupły, to jest jego plus. Do tego mamy kierownicę, kółko na plecy i widzowie kilof Łepytyn za 500. Ogólnie ten kilof strasznie pasuje do elitarnej agentki. Ja mam właśnie elitarną i czasem gram, jak gram elitarną, to biorę ten kilof, bo mega pasuje to do siebie. Taki dźwięk. Taki dźwięk, niezbyt głośny, no i jeszcze próby zderzeniowe, czyli skórka do broni za 300 fałdolców. Idziemy dalej, widzowie, powrót graplerki Galaxy, czyli skina Galaxy, który jest trzecim skinem Galaxy w grze. Jest to damski skin Galaxy i był on do wygrania, jeżeli się nie mylę, w turnieju na telefonach, słuchajcie. Tak wygląda w taki oto sposób. Ma podwójne zestawy kilofie i gwiezdne ostrza Galaxy. Plecak dłonie Galaxy reaguje na likwidację, czyli ten plecak, nie wiem co się z nim do końca dzieje wtedy, ale reaguje on na likwidację, więc jest to całkiem spoko. No i skórkę do broni portal wirowy, ogólnie ona kosztuje 500, skin 2000, tutaj gwiezdne ostrza 1200, no a cały zestaw możecie kupić za 2500, więc jest to spora przecena. Do tego skin zamieć za 1500, motocyklistka, można w sumie powiedzieć na nią. Jest to taka motocyklistka w kasku, lecz ten kask można zdjąć. Nie wiem czemu tego nie pokazuję. O, tutaj pokazuję. Można zdjąć i wtedy ma takie fajne blond włosy. Dalej, Mariana za 1500, Pani Meduza, można tak ją nazwać w sumie coś w tym stylu. Pani Meduza, bardzo długie włosy, Meduza na plecach, reaguje na likwidację łupy, czyli jak otworzycie skrzynkę lub kogoś porobicie, no to ona się chyba świeci. Do tego emotka załamka <laughs> za 200 fałdolców, Kolejna emotka, czyli pochód z gitarą, to jest sztos, to ma taką fajny beat za 500, seskłaczowanie za 200 oraz styl rosyjski za 500 fałdolców. Jest to emotka z serii ikon, chyba moja jedna z ulubieńszych, <laughs> w sensie ona jest całkiem spoko, serio, widzowie, no tylko, że nie mogę jej jakby przesłuchać, nie, bo ona ma takie, no prawa autorskie chyba, jeżeli się nie mylę. Idąc dalej, powrót zestawu pakiet, przepraszam, powrót pakietu, podwójny agent i jest to pakiet, który kosztuje 2,5 tysiąca, a zawiera trzy skiny, które mają po dwa style. Po pierwsze cisza, po drugie dzika karta, która też ma dwa style, są to skiny biało-złote bądź czarno-złote i mamy tutaj właśnie trzy warianty. Do tego mamy oczywiście do każdego plecak, między innymi gultokomorę podwójnego agenta, walizkę podwójnego agenta i pasek podwójnego agenta. Tak to właśnie, widzowie, wygląda. Do tego mamy też kilof mroku, kilofy mroku za 1200, zestaw czterech kilofów. Są to oczywiście tak, po pierwsze łom, po drugie kosa zadymy i po trzecie podwójne kilofy ostrza mroku. No są to skiny, powiem wam szczerze, w pakiecie, no 400 za kilof to nie jest dużo za jeden na pewno, plus 830 za skina z dwoma stylami, kurczę, no wygląda elegancko, dajcie znaka, czy wam się podoba. Jeżeli chodzi o pakiety i zestawy, które już były, to nic się tutaj, widzowie, nie zmieniło od wczoraj. Karnet ten sam, ekipa oczywiście ta sama, no i widzę to na tyle w tym sklepie. Powrót pakietu podwójny agent oraz zestawu kilofów mroku, emotki, rosyjski styl, Mariana, Galaxy, Manekin i Zadie. Widzę to na tyle w tym sklepie. Subskrybujcie kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, bardzo dziękuję. Możecie użyć kodu ZAKRZAKYT. Pozdro też dla wszystkich widzowie, którzy dotarli do tego momentu. Ja się już z wami żegnam, wpadajcie na te filmy, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, elo elo, bye bye, cześć, cześć, do zobaczenia na odcinku i na live'ie. Siemanko, papa widzowie.